Na rynku pojawiają się piwa bezalkoholowe, które są opisywane jako izotoniki. Dzisiaj spróbujemy jednego z takich piw i porozmawiamy o tym, czy piwo bezalkoholowe może w ogóle być izotonikiem.
Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Przed nami piwo Isotonic Beer z browaru Nepo Brewing, tudzież browaru Nepomucen. Piwo bezalkoholowe, piwo, które jest sprzedawane jako napój izotoniczny. Zacznijmy może w ogóle od tego, co to jest izotonik.
Myślałem, że od tego, co to jest sport.
<laughs> Nie, na razie tematu sportu nie ruszaliśmy, ale to jest dobry moment do tego, żeby Wam, nasi widzowie, oznajmić, że zaczynamy biegać i od tej pory na naszym kanale <laughs> będą też filmiki poświęcone bieganiu.
Piwo i sport.
Oczywiście żartuję, nie będzie takich filmików. Wracajmy do... <laughs> Co, nie udał mi się żart? Myślę, że co najmniej jedna osoba się złapała za głowę, jak to usłyszała. Może dlatego, że to był żenujący żart.
Może.
Nieważne.
Jeżeli mielibyśmy jakiś sport uprawiać, to będzie pewnie dart.
Ja myślałam, że szachy. Nie, no przydałoby nam się bieganie, ale na razie będziemy pić piwo bezalkoholowe.
Tak, piwo i sport. Przynajmniej piwo tak, sport niekoniecznie. Dobra, o co w ogóle chodzi w izotonikach?
No właśnie, co to jest izotonik? Czym się charakteryzuje taki napój?
Co to?
A, to ja mam odpowiedzieć. Dobrze, ja jestem przygotowana. Wiedziałam, że takie pytanie mi zadasz i dlatego skopiowałam sobie z Wikipedii jeden akapit. Napoje izotoniczne to napoje mające na celu wyrównanie poziomu wody i elektrolitów wydalanych z organizmu w procesie wydzielania potu, a także uzupełnienie witamin i soli mineralnych oraz w niewielkim stopniu węglowodanów spalanych podczas wysiłku fizycznego.
Tak. I co jest chyba dosyć ważne, że właśnie izotonik uzupełnia mikroelementy. Sole mineralne, witaminy, inne rzeczy, które wypacamy razem z wodą. Natomiast jeżeli chce się ktoś tylko nawodnić, no to nie ma bata, najlepsza na to jest woda, która izotonikiem nie jest, tylko jest roztworem hipotonicznym. Czyli ma mniej substancji rozpuszczonych, aktywnych osmolalnie niż ustrój nasz. Nie mam na myśli ustroju, że demokracja powiedzmy, tylko ustrój, że organizm.
<laughs> Demokracja.
Natomiast napoje hipertoniczne mają tego więcej. I gdybyśmy byli jednokomórkowymi organizmami, jednokomórkowymi, i gdybyśmy byli bakteriami, to wtedy mogłoby być tak, że jeżeli wrzuci się taką komórkę do roztworu hipertonicznego albo hipotonicznego, to ona albo tak będzie rosła, że pęknie, albo się skurczy i zrobi się rodzynką.
Tak.
Piwo.
Piwo. No właśnie i skoro już przechodzimy do tego, że piwo i piwo jako napój izotoniczny, ponieważ my nie jesteśmy ekspertami od żywienia, my się znamy na piwie.
No, jemy często.
I <laughs> I dlatego przydałoby nam się bieganie. Ale Marcin jest biologiem, więc też trochę się zna
Na bieganiu <laughs> myślałem, jejku.
<laughs> na żywieniu od tej strony organizmów żywych. Tym się biologia zajmuje, nie? Ogólnie.
Między innymi tak.
<laughs> No, chociaż ty się bakteriami to tak...
A co, bakterie nie są żywe?
No dobra, bakterie są żywe, okej.
No.
Wracając do tematu. Wiele osób uważa, że piwo, takie zwykłe piwo alkoholowe jest właśnie dobrym, w cudzysłowie, izotonikiem. Pije po skończonym treningu właśnie piwo, żeby uzupełnić sobie jakieś tam mikroelementy. No i zajrzałam sobie, co na ten temat sądzi dr Damian Parol, którego autorytet cenimy. Możecie sobie go znaleźć na Facebooku. Tak, Marcin się uśmiecha, bo to nie do końca tak, że stosujemy się do jego porad dotyczących diet i żywienia, ale lubimy wiedzieć, <laughs> co robimy źle.
Co robimy źle w życiu?
Tak. No i on między innymi odpowiedział na pytanie, to znaczy może inaczej, obalił mit, że piwo jest dobrym izotonikiem i warto je wypić po treningu. Napisał, ten mit prawdopodobnie wymyślił jakiś zapalony piwosz.
To nie ja.
Ja też nie. Ja jak przyszłam na świat, to już ten mit był być może. Niestety piwo jest jednym z bardziej hipertonicznych napojów, co sprawia, że nie jest idealnym napojem nawadniającym. Jednocześnie piwo zawiera alkohol, który nasila diurezę, czyli wydalanie moczu, oraz utrudnia prawidłową regenerację. O ile okazjonalne wypicie jednego piwa po treningu lub zawodach nie będzie problemem, tak regularne picie większych ilości piwa po wysiłku nie jest dobrym pomysłem, jeśli zależy nam na dobrych wynikach sportowych i prawidłowym nawodnieniu. Spytano go o to, co z piwem bezalkoholowym w takiej sytuacji, no bo tutaj rozumiemy, że problemem jest alkohol i tak naprawdę no, w przypadku piwa ogólnie problemem jest alkohol, bo ono zawiera dużo fajnych rzeczy, ale niestety ten alkohol powoduje, że jest,
No tak, że właściwości prozdrowotne piwa, które są, są równoważone przez właściwości antyzdrowotne alkoholu.
a nawet może przewyższane.
No tak.
Tak, no w każdym razie doktor Parol powiedział, że piwo bezalkoholowe też nie jest dobrym izotonikiem. Ale nie wyjaśnił dlaczego.
Problem z piwem bezalkoholowym jako izotonikiem jest taki, że żeby napój był w ogóle izotonikiem, to musi się mieścić w pewnych ramach ilości rozpuszczonych substancji. I większość piw się nie mieści w tych ramach. I na przykład niektóre piwa bezalkoholowe nawet, zawierające jakieś tam owocki czy coś, mają tego za dużo, więc są hipertoniczne. I są na rynku piwa opisywane jako izotoniki, bodajże inne beczki bezalkoholowa IPA była opisana izotonik, czyli musieli mieć badania, że ma odpowiednią ilość tych substancji. Rozumiem, że tutaj tak samo jest, więc to nie jest też kwestia, jakie to jest. Oczywiście musi być bezalkoholowe, żeby miało sens, no bo jeżeli ma, znaczy bezalkoholowe albo niskoalkoholowe, ponieważ 2% alkoholu zawartości w piwie to jest ta granica.
Jeżeli ma 2% lub więcej, no to odwadnia. Bo wpływ alkoholu jest taki, że więcej z nas wyjdzie, niż się wlejemy. Czyli na przykład 1 na 100 lub bezalkoholowymi piwami możemy się nawodnić, bo bilans wodny będzie na plus. Grodziskie niestety już więcej wydalimy. Oczywiście napijemy się i zaspokoimy pragnienie, ale w dłuższej perspektywie będziemy na minus.
Z grodziskiem jest jeszcze dodatkowy problem, ponieważ jest to piwo, które jest wysoko nagazowane. A tutaj mam przed oczami teraz jeszcze badanie przeprowadzone przez austriackich naukowców, opublikowane w Food and Nutrition Journal. I tutaj jest wyjaśnione, że ze względu na zawartość dwutlenku węgla napój staje się hipotoniczny. Czyli dobrze jest, jeżeli takie piwo bezalkoholowe, tudzież niskoalkoholowe, jeszcze na dodatek jest odgazowane.
Tak. I hipotoniczność też nie jest niczym złym, ale jeżeli chcemy celować w izotonik, no to musimy się trzymać tych pewnych ram. I to piwo akurat jest nawet napisane low saturated CO2, czyli mamy niskie nasycenie, czyli pasuje do izotoniku.
Niskie nasycenie, tak. Pasuje. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, która powinna być w izotoniku, czyli uzupełnianie tych soli, których
No, widzisz.
niemożliwe, Nepomucen o tym pomyślał.
Oczywiście, że pomyślał. Jest w składzie sól himalajska, kofeina i kawy.
No właśnie nie wiem do końca, jak to jest z tą kofeiną, bo w żadnych tych takich badaniach dotyczących izotoników, które przejrzałam, nie było mowy o kofeinie, więc nie wiem, czy ona ma jakikolwiek wpływ jako środek odurzający.
Znaczy na pewno kofeina wpływa jakoś tam na coś.
Na pewno na coś, no dlatego ludzie ją spożywają.
Tak.
Natomiast jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, skoro mam już przed oczami to badania austriackie. Tutaj stwierdzono, że większość bezalkoholowych piw mieści się w tych ramach izotoniczności. Oczywiście pomijając kwestię dwutlenku węgla, który sprawia, że przestają być izotonikami.
Okej. Oczywiście to wiele zależy od tego, jaki jest skład. Jeżeli to są jakieś bezalkoholowe pastry soury, no to izotonikami nie będą, będą raczej hipertoniczne.
Zakładam, że akurat pastry sourów nie brano pod uwagę w tym badaniu, aczkolwiek jest tam zaznaczone, że były pod uwagę brane też piwa mętne, czy tam cloudy, one są określone, piwa mocno nachmielone, także te raczej myślę kraftowe, nowofalowe też były brane pod uwagę w tych badaniach, nie tylko Vienna Lager.
Raczej nie. Biorąc pod uwagę, że to austriackie badania, to pewnie brali bezalkoholowego Weizena.
<laughs> A w sumie cloudy.
Dobra, zobaczmy, jak się prezentuje Isotonic Beer.
Tak, to jest kooperacja
Tak, z palarnią kawy.
KawePale.
Pale kawę, kawę pale.
I to jest jedna z rzeczy, które bardzo lubię, to znaczy piwo jasne z dodatkiem kawy. To jest zawsze takie ciekawe wrażenie robi.
Mhm. W ogóle piwo to jest w stylu Oat Cream IPA
Jeszcze lepiej.
i zawiera też laktozę. Czyli ma trochę tego cukru, który w izotonikach się jak najbardziej jest.
Mhm. Tak, no izotoniki węglowodany zawierają, no zresztą samo piwo też by te węglowodany zawierało.
Są też chmiele, Sabro, Talus i Columbus.
Pachnie bardzo fajnie, bo jest jednocześnie ten aromat taki owocowy, owoce egzotyczne, takie raczej słodkie, no jak to Oat Cream IPA, ale jest bardzo silny zapach tej kawy, z tym, że dzięki tym owocom to jest bardzo orzeźwiająca kawa, taka nieprzyciężka.
Mhm. Kojarzy mi się z cold brew.
Tak, tak, bardzo.
No pewnie też było dodana na zimno taka kawa, bo takie najlepsze efekty daje.
Mhm.
No fajnie, pachnie jak takie właśnie jasne piwo z kawą. Nie ma tej takiej paloności, która jest sama kawa i to jest fajne. Plus oczywiście chmiele, więc to bardzo fajny taki owocowo-kawowy miks.
No i bardzo fajnie, że tej kawy tutaj w smaku nie ma tak dużo. Ona odrobinkę jest, natomiast to wciąż smakuje jak piwo właśnie takie, no jak Oat Cream IPA.
Ja tutaj jednak na pierwszym planie czuję kawę.
Ja czuję ją na finiszu tylko.
No i na pierwszym.
Ha.
Jest to nie jest słone.
Nie, ale jest taka słoność delikatna.
Taka mineralność.
Taka mineralność właśnie bardziej. No nie jest to tak słone jak goze na przykład.
No nie, no, absolutnie nie. No jest oczywiście bardzo pijalne, też dzięki niższemu nagazowaniu. Nie wiem, jakby się sprawdziło po sporcie. Ale
Może trzeba spróbować. <laughs>
może jak będę, nie wiem, wnosił jakieś większe zakupy na trzecie piętro, to wtedy spróbuję. O, albo w browarze, jak będę musiał przerzucić kilkadziesiąt kegów, to wtedy.
To myślę, że może być fajne.
To trochę sport.
Mhm. I jeszcze ci płacą za to. Jest to wciąż piwo bezalkoholowe, to znaczy czuć w smaku taką, no tak, bezalkoholowość, w sensie brzeczkowość, ale no nie jest to przesadna brzeczkowość.
Bezalkoholowość.
Znacie na pewno piwa bezalkoholowe z Nepomucena, wiecie, że Nepomucen potrafi takie piwa robić, więc to nie jest...
Mhm. To jest też kawa i chmiel to maskują, więc nie ma tutaj też tego, co jest często w piwach bezalkoholowych, co mi przeszkadza w bezalkoholowych IPach, jest taka gryząca, nieprzyjemna goryczka. Tutaj tego nie ma.
Mhm.
Jest
No ale to jest Oat Cream IPA, no to jest takie słodsze piwo.
tak. Mhm. No jest bardzo smaczne. Bardzo fajnie kawowe.
Tak, i to niskie nagazowanie jest takie bliskie zera.
Znaczy troszeczkę jest, to nie jest...
<laughs> Jest bardzo niewielkie.
Tak, troszeczkę jest, więc jakieś tam przyjemność z tych bąbelków się ma.
Ale myślę, że można w miarę szybko wypić i nie będzie uczucia pełni wypełnienia gazem, więc spoko. Ja sobie jeszcze naleję trochę. A co? Bezalkoholowe, izotoniczne, to sobie można. Jeszcze tak czuję taką bardzo delikatną kwaskowość, taką troszeczkę owocową, co też mi bardzo odpowiada.
Mhm.
No, naprawdę, nawet nie w kategorii piwa izotonicznego.
Tak, to jest przyjemne piwo po prostu.
Bardzo przyjemne piwo.
Myślę, że na lato, chociaż ja na lato jednak bym wolała troszeczkę bardziej nagazowane być może.
Mhm. No pewnie na lato Kormoran Radler i Nepomucen Jose Ole. Czyli raczej lekkie i kwaśne klimaty.
Mhm.
Ale
Na wiosnę.
na wiosnę tak. I jesień. Pytanie, czy wśród naszych drogich oglądających, subskrybentów lub nie, są sportowcy? A jeżeli tak, to jak się nawadniacie po wysiłku? I czy byście chętnie wzięli coś takiego? Czy macie jakieś tam swoje ulubione izotoniki, swoje metody, swoje plany treningowe, które nie przewidują takich wynalazków? Więc jeżeli jesteście takimi ludźmi, to wypowiedzcie się na temat izotoników piwa, życia, sensu życia. A my widzimy się.
Za czas jakiś.